Dzień dobry, jedenastego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku, niedziela. Tym razem krótki przegląd a, możliwych scenariuszy, jeśli chodzi o funta brytyjskiego w notowaniach z dolarem. Tak wygląda a, para G B P U S D na wykresie tygodniowym, w szerokim zakresie. Mocniejszy dolar, wyjście dołem z trójkąta. W tej chwili byki próbują zachować twarz, próbują walczyć. Natomiast jakby w szerokim zakresie nawet powrót do linii tutaj jest, nie, nie zmieni jakby sytuacji na tej parze. Ewentualnie wyjście powyżej jeden sześćdziesiąt trzy, test, atak na nowe, nowe maksima. Musiałoby być to połączone z dramatyczną ucieczką krótkich pozycji. I oczywiście nie można, nie można tego wykluczyć, natomiast biorąc pod uwagę, że jest to wykres tygodniowy, to taka akcja wymaga czasu, raczej dni i tygodnie niż, niż godziny. Natomiast z perspektywy day traderów, to co, to co nas interesuje, jakby omówimy możliwe scenariusze zarówno dla byków, jak i dla niedźwiedzi, mając na uwadze, mając na uwadze cały ten zakres z wykresu tygodniowego. Przejdźmy zatem do wykresu czterogodzinnego. Kanał wzrostowy, na co byki powinny zwrócić uwagę, to średnia dwudziestka na wykresie czterogodzinnym, ewentualne cofnięcie, krótka konsolidacja i ponowna próba ataku na górne ograniczenie kanału.
Drugą możliwością, oczywiście wynikającą z, z samej definicji kanału, jest powrót do dolnego ograniczenia, próba obrony wsparcia w okolicach poziomu jeden pięćdziesiąt trzy i stąd dopiero atak na górne ograniczenie, ewentualny zysk do ewentualnych strat w przypadku tego scenariusza jest prawdopodobnie dużo większy niż w przypadku tego pierwszego scenariusza, gdzie próba gry pod odbicie już ze średniej dwudziestki na wykresie czterogodzinnym. Jeśli wrócimy do tego pierwszego scenariusza, do próby gry pod średnią dwudziestkę, to ewentualnie realizacja połowy zysków przy górnym ograniczeniu kanału i oczekiwanie na pokonanie tego kanału. Gdyby nam się udało, gdyby nam się udało pokonać ten kanał, to kolejnym celem byłaby linia trójkąta z wykresu tygodniowego i górne ograniczenie zdublowanego, zdublowanego kanału. Scenariusz dla niedźwiedzi. Jeszcze raz wrócimy do kanału. Niedźwiedzie w całkiem sprzyjającej sytuacji na ten moment. W piątek, podobnie jak na eurodolarze, realizacja zysków, która spowodowała cofnięcie wynikające z górnego ograniczenia kanału, wynikające ze zbliżającego się weekendu, na co niedźwiedzie powinny zwrócić uwagę dwie rzeczy. Powrót do dwudziestki, próba ataku, czyli tutaj To mogą być ewentualne poziomy, gdzie niedźwiedzie mogą rozglądać się za krótkimi pozycjami. Pierwszym celem ponownie średnia dwudziestka, finałowym celem dolne ograniczenie kanału. Pierwszy scenariusz. Drugi scenariusz, podobnie jak w przypadku euro-dolara, jeśli ten wzrostowy kanał potraktujemy jako flagę, na przykład biorąc pod uwagę tą czerwoną linię, wyjście, powrót, test i atak na, atak na minima w przypadku funta. Także podobnie jak w przypadku euro-dolara, dwa scenariusze dla byków, dwa scenariusze dla niedźwiedzi. Warto o tym pamiętać, nie warto ganiać się z rynkiem, pogoń z rynkiem, pogoń za rynkiem, pogoń za cenami, a chęć zajęcia pozycji zazwyczaj prowadzi, zazwyczaj prowadzi do, do strat. Przygotujmy sobie plan, działajmy zgodnie z planem. Niech nasze zajęcie pozycji ma w cudzysłowie ręce i nogi, niech, niech się trzyma w cudzysłowie kupy, a, bo wtedy to jakby ma największy sens. Drodzy Państwo, spokojnej niedzieli. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.